To właśnie on, jako dodatek do kiszonek, odpowiada za ich jakość i trwałość. Dobrze rośnie na glebach piaszczysto-gliniastych, próchniczych i żyznych. Nie lubi podmokłej i kwaśnej gleby. Na cięższych glebach gliniastych chrzan rośnie słabiej, jest łykowaty, tak samo jak na piaszczystych. Gdy jest za mokro, gnije, a jak za sucho, jest łykowaty i rozgałęzia się. Lepiej będzie rósł w miejscach zacienionych niż słonecznych, co może być zaskoczeniem. Rozmnaża się go z cienkich korzeni bocznych o grubości 1-2 cm, pocięte na długość 30 cm. Górny koniec ucina się równo, a dolny skośnie. Sadzimy co 3 cm w rzędach co 50 cm. Górny koniec musi być na 3 cm pod ziemią. W pierwszej połowie lipca chrzan trzeba okopać i usunąć grube korzenie boczne, a 2-3 z dołu zostawiamy na rozmnażanie, ale to nie jest konieczne, może po prostu sobie rosnąć. I jak nie masz małych bocznych pędów, możesz kupić duży korzeń w sklepie, pociąć go na kawałki i zasadzić. Chrzan zbieramy zazwyczaj w końcu października. Grube korzenie przeznaczamy do spożycia, a cienkie na sadzonki. Chrzan rozrasta się jak chwast, z najmniejszej części, więc warto go ograniczyć grządką.